Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Mr. KubaYT i sorry, że zmieniam co chwilę zdjęcie na YouTube. Nie wiem, czemu ja mam taki jakiś, nie wiem, może to zdjęcie już zostanie, albo nie wiem. Może zostanie. No bo nie wiem. Może, albo wiecie co, ja zaraz wsadzę zdjęcie swoje. Albo nie, tego ziemniaczka. Tego ziemniaka. Nie wiem, co by wsadzić. Co by wsadzić, jak myślicie? Nie wiem, co wsadzić, jakieś zdjęcie. Kurczę. Kurczę, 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 kurczę. Czekajcie, muszę pomyśleć, zrobię cięcie. Jestem po cięciu. Wiecie co? Wsadzę zdjęcie Sida.